Siemano widzowie, z tej strony JWL Igorex BS. Tak, jak chcecie się dowiedzieć, zmieniłem nazwę. No zmieniłem nazwę, ale zanim zaczniemy odcinek, zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Dobra. Ogólnie dzisiaj zmieniamy nick i wbijamy 21 tysięcy pucharków. Oczywiście ja to nagrywam po... Otwierzemy sobie zaraz ta dropa. Odbierzemy 50 gemów. Tutaj też mieliśmy 50 golda. I teraz sobie zmienimy nick na taki jak mam na YouTubie. No i zmieniamy nick z Igor Polska XD Pączek. Sam nie wiem, dlaczego miałem taką nazwę. I możecie powiedzieć, czy podoba wam się ta nazwa, czy wam się nie podoba. Zresztą, dlaczego na przykład spytacie się, dlaczego JWL? Otóż to. Z moimi kolegami stworzyliśmy grupę esportową, nieoficjalną oczywiście, pod nazwą JWL, czyli Join with Legend, czyli dołącz do legendy. A, zmieniłem nazwę, bo Jamal Podłoga God Podłoga.pl, no to do Brawl Starsa troszkę nie pasuje. No i tutaj już kończymy nazwę. No. A i ogólnie chciałem was poinformować o tym, że zrobiłem klub dla widzów. No, spytacie się, dlaczego stworzyłem klub dla widzów? Nie wiem. Po prostu, żebyś na przykład jak ktoś by nie chciał ze mną zagrać, i ktoś na przykład śledzi mnie, to żeby był ze mną w klubie, by nie chciał. A teraz od czwartku wbiłem ponad 2000 pucharków. W 3 dni wbiłem 2000 pucharków. Dzisiaj wbiłem ponad trochę 600. Oczywiście po odcinku, co jest nieuniknione, będę nagrywał. I oczywiście chciałem powiedzieć tutaj, nagrywamy Miko. Znaczy Boże, nagrywamy. Gramy Miko i wbijamy do te 70 tam chyba pucharków, więc zostało. No i ogólnie zrobiłem. Nazwa będzie nosiła, teraz wam się wyświetli, bo uda mi się coś ten. Tutaj wygrałem gierkę i zaraz wam się tutaj, o gdzieś po prostu wam się teraz wyświetli nagranie z tym, że Klub chce zaproszenia, nie będzie taki ten, żeby tacy widzowie, którzy mnie naprawdę oglądają, chcieli i po prostu grali dużo. Tam jest informacja, tam są wszystkie informacje, co trzeba zrobić, żeby być w klubie. I miła atmosfera. 7 dni nieobecności wywalam. Chyba że ktoś zgłosi, że na przykład go nie będzie, no to inna już gadka w ogóle jest. No, co ja miałem powiedzieć? Inna gadka, bo na przykład ktoś powie, że nie będzie mnie, bo na przykład mam karę czy coś takiego. Czy po prostu gdzieś wyjeżdżam i nie będę miał jak grać. Tutaj gadamy. I nazwa będzie nosiła T-Rexy Igorexa. Nazwano T-Rexy Igorexa nawet tak, nie żeby się rozmawiało, tylko żeby było po prostu fajne. Bo żaden klub nie ma chyba takiej nazwy T-Rex Igorexa i tutaj widzicie, przeważnie tutaj próbowałem uciekać, ale no nie zawsze się udawało. Bo na przykład ja na odcinku bardziej tak gram defensywnie, żeby zdobywać te pucharki, jak tak normalnie gram, no to jednak zbudowałem te pucharki i tutaj chyba całą gierkę nagrałem i tam byłem chyba, ojej, widzicie, tutaj straszny błąd za mnie.
Time for some wackadoo.